Dzień dobry. Dziś na życzenie dokonam analizy i interpretacji ballady filozoficznej Urszula Kochanowska, której autorem jest Bolesław Leśmian. Omawiacie w tej chwili na ogół dwudziestolecie międzywojenne, więc jak znalazł. Tematem jest swoiste pojmowanie przez ludzi szczęścia. Jest to ballada filozoficzna, czyli taka, która porusza poważne tematy natury egzystencjalnej. Ballada, jak to wielokrotnie mówiłam, to mieszanka epiki, liryki i dramatu z elementami fantastyki, ludowości i grozy. W tym wypadku pojawia się zatem narrator, a nie podmiot liryczny. Opowiada on historię Urszulki Kochanowskiej, córeczki Jana Kochanowskiego, która po śmierci trafiła do nieba. Przyjął ją tam Bóg. Ona przypomina nastolatkę, on tajemniczego maga, bardzo życzliwego i przychylnego, który pyta się, czego pragnie, a ona mówi, że chce, aby tu było tak jak w Czarnolesie. Bóg szybciutko spełnia jej życzenie i mówi, że pewnie niedługo pojawią się rodzice. Dziewczynka wkłada różową sukienkę, sprząta, czeka na gości, słyszy pukanie do drzwi i jakież jest jej ogromne rozczarowanie, gdy zamiast rodziców widzi Boga. Bolesław Leśmian próbuje tutaj polemizować z XIX trenem Jana Kochanowskiego, gdzie pojawia się wizja nieba, daleka, daleko odbiegająca od tego, co pojawia się tutaj. Serdecznie namawiam do przeczytania. Dziękuję. Do zobaczenia.